Kiedy mówiłem wam, że to jest morze, to nie kłamałem. Są na nim wyspy i fale jak się patrzy. Zejdziemy na dół? Takie to są piękne tereny. Yesterday, all my troubles seemed so far away. Now they look as they are here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I am not the man I used to be. There is shadow hanging over me. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday, yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. No i co? Poszlibyście się kąpać dzisiaj?
No, no, coraz lepiej atakujecie mnie. Muszę się wycofać na inne głazy. Tak jakby to jezioro górne stwierdziło, że musi mnie dopaść. I coraz większe fale wysyła w moim kierunku. Czasami ciągnie mnie na morze, wiecie? Mm. Czasami po prostu ciągnie mnie na morze. Nic na to nie poradzę. Miałem być marynarzem. Jarzębino czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu rać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu rać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu rać. Serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu rać. Jarzębino czerwona, A cóż, moi drodzy, czas pożegnać to piękne wybrzeże i ruszać dalej w drogę as usual. Jarzębino czerwona, za młoda jeszcze jesteś, ale się nieźle zasadziłaś w szczelince, co? Ciekawe, czy przetrwasz. Przyjdą mrozy i cię zjedzą. Stąd padło ziarenko prosto w szczelinkę i walczysz o życie. Czyż nie? Ciekawe. Zajrzę tu kiedyś, jak mi będzie dane, i sprawdzę, czy żyjesz. Na wiosnę na przykład. Co ty na to, moja jarzębinko? A tymczasem żegnam twoją mamę. I jeden dzielny ślusarz. Coś pięknego i groźnego jednym słowem.
Biegnę wąską ścieżką, co pośród pól się pnie, tam nad... Ach. No nic, czas lecieć. Już mówię to tyle razy, ale tu jest tak pięknie. I czuć ten powiew zimy. Coś pięknego. Co, co jest najbardziej zabawne, ten radioaktywny materiał, nie? Zostawiłem, powiem wam szczerze tak, kluczyki w stacyjce i nie wystawiłem papierów w oknie, co jest obowiązkowe. Gdyby teraz podjechała jakaś kontrola, albo nie daj Bóg złodziej, to by zapierdzielił dwa miliony dolarów, bo każdy z tych kontenerów jest, w zależności w jakich chcecie liczyć, prawie milion dolarów amerykańskich i ponad milion e, dolarów e, kanadyjskich. No w każdym razie każdy z tych małych kontenerków morskich jest warty około cztery miliony polskich złotych. Jakby nie liczyć. No dobra, tam się już nie będę wspinał. Czas lecieć. Heja. I już w drodze znowu, moi drodzy. Droga, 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 nigdy nie kończąca się. Srebrna tafla jeziora za skałami od czasu do czasu pobłyskuje. Fale rozbijające się. Skały. Skały i woda. I droga nigdy nie kończąca się. Pochłaniająca nas i nasze życie. Always, every time.
Nawet nie chce się gadać, chłopy i baby. Ladies and gentlemen, I'm speechless. I simply enjoy the view. Hopefully you too. I know the wind is strong and I'm shivering from cold, but I don't feel much cold. I really don't.
Because the view is spectacular. Well, the sun is coming up. That's good. That's good. We gotta go. We gotta go, unfortunately. What do you say? Oh, Canada, beautiful. She is beautiful. Unfortunately, it also is doomed to be gone as a part of our civilizations. The people of Canada has decided to give it up. No cojones, no dignity, no honor, no spirit to fight, no nothing. One of the few civilizations like Australian, like New Zealand, like many European countries, we are dying civilizations. So enjoy while it lasts, because it will be gone. Not the view, but we will be gone. That's for sure. Warning! Course warning. Widok z okna. No nic, czas jechać. Żal jak cholera, ale czas jechać. Nie? No to trzymajcie się. To już będzie chyba koniec tego mojego nagrywania. Hej, pozdrawiam.